Siemanko, witam wszystkich ponownie. Zagrajmy w Lord of the Rings, Bitwa o Śródziemie. Poprzednim razem, jak to już mówiłem, w pewnym sensie zakończyliśmy kampanię Rohanu. Natomiast Rohan to nie koniec. To tylko, można powiedzieć, taka pierwsza wojna światowa. <laughs> Takie porównanie niby. Czyli to znaczy, że jeszcze nie koniec. Tymczasem coś się złego dzieje w Śródziemiu. Daleko od Rohanu, mianowicie blisko głównego wroga, czyli Saurona, a dokładnie jego wojsk, czyli tuż koło granicy z Mordorem. Tak więc teraz czeka nas lokacja o nazwie Północne Itilien. Jak widzicie już tam w małym fragmenciku, który tutaj się pokazał, czeka nas walka z Haradrimami. Jak widzicie, tutaj mamy Haradrimów, a także Mumaki, czyli te słonie wielkie, które przewożą łuczników. Ale nie łudźcie się, te słonie mają słaby punkt, a mianowicie ogniste strzały, tak samo jak enty. Tak więc ogniste strzały załatwią wszystko i Mumak, czy Mumakil, już nie pamiętam, jak to się dokładniej powinno wypowiadać, zaraz sobie przeczytam. Oho. No i właściwie teraz już będzie walka tylko z Mordorem i Haradrimami. O! Cóż za precyzja. O, tęcza. Ale jaja. Ja pierdzielę.
There are reports of more lumber mills to the east. They're clearing away the trees, and with them, our cover.
Okej, dobra, tu jacyś Haradrimowie idą.
We must take out the lumber mill, or else we'll soon be battling on a barren plain.
No.
Call up more men from the Forbidden Pool.
Dobra, i teraz tak. Mamy nowe jednostki. W końcu gramy inną nacją. O, tu widzę już Haradrimowie lecą na mnie.
Use the trees to stay out of the enemy's view.
Nie mam za dużo czasu. O, nie widzą mnie. Chyba że widzą. Nie, widzą. Dobra, w każdym bądź razie szybko tutaj wytłumaczymy. To... Właściwie to jest podstawowa jednostka. Tylko nie wiem, dlaczego wymagają drugi level. Chyba w koszarach jest na odwrót. W każdym bądź razie... Tak, bo tu są dorośli z tego, co widzę. Ci są dorośli, także zacznę od tych. E, czyli łucznicy po prostu tak samo jak Rohanu. Zwykli po prostu poczciwi łucznicy, bez żadnych jakichś właściwości specjalnych. Gondorscy żołnierze tak samo można porównać do wieśniaków, chociaż są troszeczkę lepsi. E, gondorscy strażnicy to są lepsi łucznicy, którzy mają zdolność chowania się...
We will protect these lands. Go lightly.
A, tutaj nie ma przejścia.
These paths shall remain safe.
Którzy mają zdolność chowania się w drzewach, tak więc będę ich tutaj używał.
We will protect these lands.
Przy okazji sobie też za chwilę ogniste strzały zrobimy. Chociaż ci już mają. Tutaj zostawimy... Właściwie tutaj mamy yy, Sama i Froda. A naszym zadaniem jest zniszczyć tartaki na wschodzie, zniszczyć wszystkie siły Mordoru. Frodo musi przeżyć. Awansuj Faramira na drugi poziom. Swoją drogą Faramir też jest takim znakomitym wojownikiem.
We must be vigilant. These paths shall remain safe. Guard this area. Look for tracks.
Tak samo jak Eomer, tylko że on się bardziej specjalizuje w atakach dystansowych, czyli jest łucznikiem.
Come, Rangers. Let us scout for Gondor. Steady now. Up ahead. We will protect these lands.
A swoją drogą, jeśli ktoś nie wie, chociaż wątpię, żeby ktoś nie wiedział, jest on bratem Boromira, czyli tego, którego musieliśmy ocalić przed zginięciem na Amon Hen, który mógł zginąć z ręki Lerca. O, o, tu są jeszcze Haradrimowie. Wyglądają jak jakiś, nie wiem, Araby z Afganistanu. O, tu mam jeszcze następnych. I przy okazji oni mogą rzucać oszczepami ci Haradrimowie. Natomiast trochę jest to dziwne, bo jeśli ich wpakujemy do mumaków, czyli tych słoni, to ich bronią podstawową są, są łuki, co mnie właśnie dziwi to.
Did you hear something? They won't escape. Maybe near.
No to w końcu są... E, w końcu korzystają z oszczepów, czy z tych, no, czy z łuków. W dwójce to już chyba łukami atakują. Poza tym, jeśli zauważycie, to o...
The Mumakil fear fire. Hit him with our fire arrows, and in his rage, he will kill the orcs around him.
Tak, musimy szybko ogień użyć. Ale najpierw musimy to, tego załatwić. Dobra, i tu jeszcze. I trzeba później ogniem napierdzielać tego mumaka. Okej, i dobra. Ale on stoi, co, co to ma być za jakieś... Co to wymaga? Drugi poziom. Ale nie mam kasy na tyle. Tu mnie oszczepnicy rzucają. Sobie ich podleczę przy okazji, żeby nikogo nie stracić. O, tu jeszcze te namioty mogę, no nie zauważyłem nawet. Nie zwróciłem uwagi, wybaczcie mi za to. Taka ozdóbka, która nie, której nie wziąłem pod uwagę. A co do umiejętności Faramira. Jest to zmiana broni. Yy, zjadliwa strzała to jest coś podobnego do tego, co posiada Legolas, czyli jakaś super strzała. Yy, morale, no to jak widzicie, morale, no to morale podwyższa pięćdziesiąt procent pancerza dla sojuszniczych jednostek. Yy, Kapitan Gondoru.
Wskazane jednostki otrzymują doświadczenie, czyli to samo też co Legolasa, tylko że Legolas awansował yy, łuczników, natomiast on awansuje chyba wszystkie jednostki. Yy, I tu przyłączenie rycerz strażnik. A nie wiem, co to jest, nie pamiętam. Dobra. O, jakie kości.
We will protect these lands.
Lecimy, lecimy, panowie. Trzeba ulepszyć. O, dobra.
Mustn't let them close. Stay quiet.
Coś drogo sobie to wyceniacie wszystko, panowie.
Calm. Guard this area.
Na razie będziemy używać strażników, to jest według mnie najlepsza, właściwie niezła, o ile nie najlepsza jednostka Gondoru. Tu jest tych dwóch, to trzeba ich tu osłonić, żeby ich nie stracić. I strzelamy, strzelamy. No, ognia. <laughs> Co ja mówię, ognia. W sumie można nawet powiedzieć ognia. Ale to nie są jakieś karabiny, by tak mówić. Jak widzicie, nawet Faramir daleko strzela. W sumie, w sumie to się może wydawać, że, dale, że nie aż tak, ale yy, gondorscy strażnicy mają jeszcze większy zasięg niż podstawowa jednostka piechoty yy, Gondoru. Także o wiele lepiej jest brać coś takiego niż dwie drużyny zwykłych żołnierzy Gondoru.
There are a group of rangers to the south.
Wow.
We must contact them.
Dobra, i teraz jak widzicie, tu mamy już w pizdu dużo. To jest budynek do szkolenia Haradrimów, natomiast ten, jak już widzicie, do Mumaków, więc trzeba się śpieszyć. Śpieszyć się, tutaj trzeba zabezpieczyć teren. Czy tu piszę, co to jest? Mumakili, tak, to są mumakile, ja zawsze mówię mumaki.
Steady now.
Aha, wy macie?
Did you hear something?
Jeszcze mogę wam flagę ulepszyć, ale nie mam dostępnej. No nie mam. Przynajmniej doświadczenia nabijecie, panowie.
Look for tracks.
Oho, co tam jest? Aha, tu sobie was mogę przywłaszczyć. Sobie was przywłaszczę. O, lecą orkowie. Bardzo tania jednostka. Bez porównania co do dwójki. W jedynce są jednostką jedyną, która jest za free. Naprawdę mówię, za free, czyli za darmo.
These paths shall remain safe.
Naprawdę można nieźle czasami spamować takimi orkami. Dzięki temu szybko sobie narobimy wojska i nie ma ryzyka, że ktoś nas zajdzie za chwilę.
Be alert.
I nie tracimy przy tym jeszcze surowców. Strzelamy! Szybko, panowie!
Nie mają szans. To nie jest jakieś wyzwanie. Zaraz swoją drogą. Eee, tutaj chyba tego nie zobaczę. Nie, nie, chyba nie. Bo mi się tak coś wydaje, jakby się samo przestawiło na normalny.
We must be vigilant. Quickly now.
Czy może tak naprawdę dobrze mi idzie?
Quickly now.
Że nie czuję, że to jest trudny poziom. Dobra, podejrzewam, że tutaj trzeba przejść, bo tutaj widzę...
Go lightly.
Właściwie mogę z dwóch stron, ale jaki sens jest iść naokoło? Tu coś chyba jeszcze jest.
We mustn't let them close.
Tutaj w tych terenach, albo mi się tylko wydaje.
They may be near.
Być może. O kurde, ale was tu jest. Wow!
Focus your attacks on the
A nie, wydawało mi się.
Mumakil. It will send him into a panic.
Dobra, strzelamy. Wydawało mi się, że tutaj jakiś nowy quest się pojawił. Wydawał... Nie, nie, nie. Nie, wszystko jest tak samo, tylko może jakieś złudzenia mam. Wow. Uciekać! Panowie! Nie! Zabiliście mi wszystkich, patrzcie, jakie to jest chamstwo.
Wretched creature.
O Boże, co za idiotyzm, patrzcie.
Rangers.
Spierdzielać, kutasy.
Stay sharp. Wretched creatures.
Powinienem sobie wziąć coś z piechoty.
Keep an arrow ready. Wretched creatures. Be watchful.
Z piechoty na bliskie odległości.
Focus, Rangers!
Za dużo tych Haradrimów. No przykro mi, straciłem więcej niż się spodziewałem.
Keep up the attack!
No jeszcze jego mi zaraz zabiją.
Rangers.
No. A Frodo albo sam mają coś? No nie mają nic ciekawego. Dobra.
Stay sharp!
Za chwilę będę musiał... A, nie mogę! Nie mogę korzystać z przywoływania jednostek. Się zastanawiam, czy wziąć to, czy wziąć to, by od razu sobie umarłych przywołać.
Take aim!
No, strzelajcie, panowie.
We will protect these lands.
Może od razu to wezmę? No, trochę to zmaściłem. Może się okazać,
Keep up the attack!
że zapłacę najwyższą cenę, czyli ponowną, ro, ponowne rozpoczęcie misji. Tego byśmy nie chcieli oczywiście.
Do not pause!
Ajajajajaj, zmaściłem to. Na szczęście mam tutaj strażników, więc ich mogę szybko sobie przywłaszczyć, żebym miał wojska trochę.
We must be vigilant. Spies of the enemy!
Ja pierdzielę, ale się z was idioci.
Spies of the enemy!
Dobra, spierdzielamy.
Go lightly.
O, tu są jeszcze zwy...
Go lightly.
Wow, tu jest truposz. O, tu są jeszcze... Tu są jeszcze orkowie strzelcy.
An arrow ready.
O, o, teraz to już wa-, koniec z wami.
Check these lands. The enemy could be near. Mustn't let them close.
Trzeba teraz tego osłaniać. Strzelaj no, idioto. Trzeba to osłaniać, bo to jest truposz. Tre-, trebusz, przepraszam. Ale zawsze mówię truposz. Jakoś tak już z przyzwyczajenia. Tak więc trebuszem lecimy. Trzeba sobie trochę kasy narobić. Tu widzę następnego Mumakila. No to lecimy. Oho.
They may be near. Be calm.
Dobra, strzelaj w tych. Swoją drogą, Faramir, jesteś słaby w porównaniu do Legolasa.
That Mumakil won't be so calm when he feels the sting of our arrows.
Ty, Legolas tylko jednym atakiem sobie pozwoli na takie coś. No, no, co za idiota. No, jak tam? Tu, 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 tu. <laughs> Dobra, nie będę się wygłupiać. No, jak widzicie, Mumakil wpada w złość. O, o, tego, że nie widział albo nie pamiętam. No i co teraz będzie? O! Podejrzewam, że to jest specjalnie tak zrobione. Nie, nie macie szans, jak już mam coś takiego, taką porządną broń, to panowie, no przykro mi, koniec z wami. Dobra, Faramir niech idzie na tych, a tymi sobie strażnikami poatakujemy. Tu mogę jeszcze sobie Trebuszowi ulepszyć ognisty głaz, ale to wszystko w swoim czasie. Oho. Orkowie tacy głupi się skapli, a Haradrimowie nie. To dziwne. Dobra, trzeba tych załatwić. Bo zaraz mi tu wkroczą i będzie niebezpiecznie. Na szczęście chorąży sobie radzi. Nawet mu łucznicy pomogli.
Coś tu go atakuje? Nie. Wydawało mi się. To mi się źle wydawało. Ble. Ork powiedział. Ble. Teraz tu jest jeszcze kasa gdzieś. Tu nie ma kasy. Koniec. Kunic. Dobra, lecimy tu i trzeba pomóc Trebuszowi.
We will protect these lands.
Ogniste strzały robią swoje. Nie ma co. No gdybym miał wszystkich, zaraz, tu jest jedna grupka. Tu są niepodleczeni. Nawet nie wszyscy.
We mustn't let them close. They may be near.
I lecimy dalej. Co tu mamy? Aha, nie, to mi się wydawało. Ale jak widzicie, strażnicy są nawet nieźli, tylko że w starciu z Haradrimami trochę to przerypałem, ale to ze wz-, z tego powodu, że ich było za dużo, jak to widzieliście. Gdybym miał konnicę, to bym coś poradził. No, ja pierdzielę, co za idioci. No, bo znowu zginie. Tego bierzemy tu. On nie może zginąć. Patrzcie, co za idioci. Przecież to jest niepojęte. Jak można tak przejebać?
We mustn't let them close.
Za niedługo to będę sam Faramirem chodził.
Keep an arrow ready. We mustn't let them close.
Dobra, atakujcie tu.
Be alert.
Nie no, to jest kicha, no. Może jakiś jedno, jeden oddział zrobię. O, super, dobra. Już nie będę ich tu brać. Urgh, urgh, nie, nie. Uciekać. Bardzo dobrze. I naparzamy tu dalej, tylko żeby orkowie nie podlecieli. Nie wiem za bardzo, co ten Faramir robi, ale nie zadaje obrażeń żadnych. Może to mu coś pomoże. Wow. I szybko naparzać. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. I co, Faramir musi przetrwać? No nie. <laughs> Bo zginie.
Did you hear something? Keep an arrow ready.
Nie no, co za idiota.
Keep a lookout! Be watchful.
Spierdzielać. Może tutaj. Was nie złapię.
Keep a lookout. Quietly, men.
Ja pierdzielę. Nie, on tu może iść, nie. <laughs> Nie.
Kurde. No i co ja teraz zrobię? Muszę tu wziąć Froda i tego, ale ryzykuję tym, że zginą. Ja pierdzielę, to jest fail nad failami. Jeszcze kurna musiał w ostatniej chwili wziąć sobie Mumaka, czy Mumakila, kurna, już się nawet mylę. Ja pierdzielę. Zmaściłem to sakramencko. Może za budynkiem się schowam. Nie, no teraz to tego bierze. O, o. Dobra, i szybko, na tego. Jeszcze mam jednych. Gdzie oni są? Dobra, schowaliście się. To dobrze, ale niedobrze zresztą. O Boże, i straciłem Faramira. Chyba nie zmaszczę tego aż tak. Ja pierdzielę, to jest fail nad failami. Przynajmniej drugi poziom to ich trochę podleczę. Dobra, jeszcze jedni, następni. Szkolić się, panowie. No, następni idioci, którzy nie wiedzą, jak iść pod górę. Którzy wolą sobie iść do wrogów.
I must keep it safe.
Dobra, idziemy tu.
Let us hurry.
Nie, dobra. O, tak zrobimy i wy będziecie kamyczkami rzucać.
I know what I must.
Ja pierdzielę, ale zmaściłem to. Jeszcze kutas naprawia to. Ja pierdzielę.
I know what I must do.
No i naparzać.
Tear it down!
Inteligenci następni. Może po prostu rozkażę tutaj, żeby szli. I teraz tutaj, ale tutaj jeszcze pieniążki są, to weźmiemy. I lecimy. Z koksem. I następnych.
There is an orc camp to the southeast. We must destroy this camp.
No, tak, jeszcze muszę bazę orków, oczywiście. To by było zbyt proste. Dobra, bierz tę kasę. Trzeba zrobić wojo.
Let us hurry.
O! Nawet więcej mogę strażników. Ale to wciąż zbyt mało.
We must be careful. Keep up the attack!
Yy, dobra, lecicie tu panowie.
We will wait for them there.
I wy też tutaj. Jeszcze Frodo to weźmie.
The wind, it's so heavy.
A tym lecimy tu.
Come, Rangers.
O, mało pieniążków Frodo do-, dostałeś. Coś tu się orkowie szykują. Zaraz, jak tu wejść? Tędy. Albo tędy. Kurde, zmaściłem to. Wybaczcie mi za to.
Quiet. Keep up.
No i dobra. I szybko tu.
Over here! Watch your backs. Be alert, Rangers. Come, Rangers.
Trzeba ich tu teraz
Let us scout for Gondor.
skusić do ataku.
Did you hear something? Be watchful.
Przydałoby się jeszcze gdzieś kasę znaleźć jakąś, ale wątpię. Przynajmniej mam jakieś wojo. Dobra, ci jeszcze przylecą albo poatakujemy coś dalej.
Come, Rangers. Let us scout for Gondor.
Spróbujemy ich skusić. Kurde, ale to mnie też boli, że Faramira straciłem. Kicha, kicha, naprawdę kicha, zmaściłem tą sytuację tam, gdzie byli Haradrimowie. Taka masa Haradrimów. No.
Here we go. Did you hear something?
Naprawdę. Szkoda słów.
Steady now. Quietly, Rangers. Keep it down. Keep it down.
Kurwa, idioci. Ja pierdzielę, no co jest? Uff. Dobra, poczekamy. Nie, coś mi się wydaje znowu. Ale nie, chyba tam było pozyskaj strażników stąd. No to pozyskałem ich.
Keep an arrow ready.
No, cieszcie się swoim chwilowym zwycięstwem.
Keep it down. Keep it down. Keep an arrow ready.
Pewnie znowu straciłem grupkę. Oczywiście, że straciłem. No, pff, to musi być podstawa, żebym stracił oddział s-, y, tych, no.
Did you hear something?
To jest jedyna taka wada, że nie mają pancerza, ale ja wolę chować się i mieć większy zasięg niż takie cuda odpierdzielać.
Scout ahead. Line up the counterweight.
I lecimy dalej, dobra. Swoją drogą, czy to się nie odnawia? <laughs> Dobra. Mam na myśli tego truposza. Dobra. Spierdzielać. O, o, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Nie doceniam tych Haradrimów.
Być może przez to, że mają słaby pancerz moi strażnicy. Dobra, lecimy tu i kusimy wroga, chociaż on ma koszary orków.
Keep an arrow ready. Be watchful.
I atakujemy.
Let it go!
No, pyknij tam raz. O.
More rubble over
Dobra, atakujemy to. Niech stąd atakuje. A tutaj ich trochę powoli będziemy
Leave no tracks.
miażdżyć.
Watch your backs.
Są tu jeszcze Haradrimowie? Nie ma, to już nie mam się czego obawiać. Na szczęście. No jazda, jazda. Atakować, atakować, panowie. Bardzo dobrze. Oho, oho, dobra. Już jest, spoko. Spoko, loko, czoko. Trzeba teraz to rozpierdzielić szybko. Bo tu się mogą orkowie zrobić. Ale tu coś próbują naprawić, ale im się nie udaje, dzięki Bogu. Oj, czuję, że ta walka będzie naprawdę długa. Nie nagrywam.